Nie będzie silnej polskiej gospodarki, gdy nie będzie silnego polskiego rolnictwa.
W miniony piątek w budynku Galerii Sztuki Dwory Karwacjanów i Gładyszów mieszkańcy naszego powiatu spotkali się z posłem Robertem Telusem, przewodniczącym Komisji Rolnictwa. Spotkanie zorganizowała poseł Barbara Bartuś. Duża frekwencja pokazała, że tematy rolnictwa budzą duże zainteresowanie mieszkańców, zwłaszcza rolników. Już osiemnastego lutego wejdą w życie nowe zasady, jakie będą musiały być spełnione przy produkcji produktów pochodzenia zwierzęcego. To tylko niektóre z zagadnień, jakie poruszał poseł Robert Telus. Niewątpliwie ważnym tematem była żywność G M O, coraz chętniej wprowadzana na świecie. Te ważne tematy były przedmiotem wielu pytań ze strony przybyłych na spotkanie.
Uczestniczyliśmy w bardzo dobrym spotkaniu, spotkaniu tu w Gorlicach z mieszkańcami powiatu gorlickiego na tematy polskiego rolnictwa. Bardzo dużo osób wzięło udział w tym spotkaniu, a co najbardziej mnie poruszyło, to to, że wiele osób to z taką wielką troską podchodzi do polskiego rolnictwa. Z tych pytań wynikało, że nie były to pytania takie pobieżne, tylko wynikało z nich, że tutaj mieszkańcy powiatu gorlickiego myślą o polskim rolnictwie bardzo poważnie. Że myślą o tym, że trzeba robić wszystko, żeby nasi konsumenci, jak również rolnicy nie szli na zakupy gdzieś do supermarketów, tylko żeby sami z powrotem wrócili do uprawiania przykładowo warzyw czy naszych produktów rolnych. To było bardzo ważne i bardzo dobre spotkanie. Ja mówiłem o jakości polskiego produktu. Przeciw, położyłem duży nacisk na, na ten temat, że Polska, polskie produkty, nasze produkty, produkty nasze, naszych polskich rolników mają wielką jakość i są bardzo mocno dobrze traktowane na zachodzie Europy. Coraz więcej Europejczyków sięga albo szuka na półkach polskich produktów i musimy w tym kierunku iść. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że polscy rolnicy stosują o wiele, wiele mniej chemii niż to robią nasi koledzy z Francji, farmerzy france-, francuscy czy niemieccy. Dlatego nasze produkty, polskie produkty mają tak dobrą jakość i trzeba robić wszystko, żeby zachęcić konsumentów w Polsce, ale i za granicą, żeby sięgali po te, po te nasze produkty. Trzeba również, to już jest jakby rola nas, posłów, polityków, aby wprowadzać takie prawo, które skraca tą drogę od pola do stołu.
Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jest wielu pośredników, którzy zarabiają na polskim rolniku, a nie zarabia na tym rolnik. Bo skoro ziemniak wiele, parę lat temu w Sieradzkim kosztował dziesięć groszy czy dwadzieścia groszy u rolnika w hurcie i ten sam ziemniak w supermarkecie kosztował dwa dwadzieścia, dwa złote czterdzieści, to znaczy, że zarobił na nim pośrednik, a nie rolnik. Dlatego wprowadzamy ustawę o handlu detalicznym, że każdy rolnik swoje produkty nieprzetworzone, jak również przetworzone, może sprzedawać i na bazarków, ale może również wprowadzać do sprzedaży w sklepach, w, w restauracjach czy na stołówkach. To powoduje, że to skrócamy tą drogę od pola do stołu. To powoduje, że na tym zyska i polski rolnik, ale może przede wszystkim zyska na tym polski konsument. I dlatego musimy wprowadzać takie prawo, które będzie pozwalało na to, żeby polski rolnik w całym łańcuchu żywnościowym miał większą pozycję.